Dzisiaj pod knajpą jest kontener. W sumie jest od wczoraj. Patrzyliśmy wczoraj, ale nic ciekawego nie było. Patrzymy dzisiaj
Nic ciekawego nie ma?
i nic ciekawego nie ma. Torbę ktoś grzebał, widać, bo otwarta. Wszystko pozamokło.
Grób.
No. Nic, cholipka. Poza błotem wokół. Nie? No, idziemy się przejść na osiedle, te, które mamy zazwyczaj w zasięgu stóp. Zaczniemy dzisiaj znów od tyłu osiedla. Od miejsca, gdzie była sekserokopiarka. To duża, ciężka. Taka. I telewizor.
Ale się wystraszyłem.
Uuu, lecą butle. I telewizor gdzie był w sumie, co nie?
Mhm. Choinki teraz to będą chyba tylko.
O, choinka. O, patrz, nawet w torbie jakaś. Muszę zapalać lampkę, bo...
Dwa. Zobacz, komputer.
No co ty?
Ale chyba sama obudowa tego komputera.
Kurde molek, żadnej płyty głównej, no. Szkoda. Płyta główna to jeszcze ma wartość sensowną. U, kielichy.
Kieliszki. To są jakieś pudełko, jakieś e, drobnice po biżuterii. Widzisz, ktoś wypitylił, bo to jest papierowe w sumie.
Mhm. Mhm.
No, papierowe pudełko.
No co ty dzisiaj? W szkole?
One są chyba nastawione automatycznie, wiesz?
No bo piątek dzisiaj to teoretycznie mogły. <laughs> Chyba. Patrz, całe kielony są.
Kurde, weźmiemy je chyba.
Jakie ładne, no. Ja zerknę w to.
Jak nie są zepsute,
Dom pod dwoma orłami.
ten komputer chyba nie.
Wiesz co? Sama rama to.
To złom tylko.
Złam, no nic, nie będziemy go tarmosić na razie, bo ciężki, a nie ma żadnej elektroniki.
Szkło se weźmiemy, dobra?
Mhm, to jest fajne. Cały zestaw.
Wiesz co, potrzymaj, może wejdzie do tej torby mniejszej.
Okej.
No. Są te torby, które nie lubią współpracować ze mną.
Potrzymać ci ją jakoś torbę, bo to może się wyjebciać, więc spróbuję jakoś tak, o.
Nie wiem, ja się zastanawiam.
Wiesz co, zapnij to może jak... A, ich jest więcej.
Nie da się, bo ktoś tu... A, bo tutaj jest nie tylko to, ale są też jakieś szklanki.
Tu są szklanki.
Hmm.
Nie włożymy w taki sposób. Szklanki można wyjąć.
Są tylko dwie, więc...
Ale ładne też są. Zielona i fioletowa.
No to możemy sobie włożyć obok, a to pudło się wtedy zamknie.
Mhm. Mhm.
Bo widać, że te są niezniszczone, wiesz?
Mhm.
Tylko że to nie jest od nich pudełko, bo one tu nie wejdą.
Ano. I ktoś sobie kupił zestaw.
Inne.
Wiesz co, ja tak ci podtrzymam.
Mm.
Tu od tej podłóż. Dobra.
O, dobra.
I szklanicę gdzieś z boku można.
Ja włożę te z boku gdzieś, wiesz?
Dobra.
Jedną z jednej strony, a drugą z drugiej strony.
Mhm.
Są fajne, kolorowe. Mieliśmy kiedyś takie kieliszki, ale z takim kolorowym spodem, ale żeś ja chyba wytłukłem je.
Coś kojarzę były. Mhm.
Okej, bo nie chcę wejść.
I co tam jeszcze coś jest?
Nie, jakiś worek.
No.
Co?
No nic. Takie są. Ale śmieciów?
Bliżej już nie mógł przejechać, nie? Koło mnie. Nie widzę, bo tam chyba nic nie ma.
Nic nie ma, bo wsadziłem, wsadziłem oko kamery. Tym też nic.
Chyba nie.
Jeszcze z tyłu nie sprawdzałem w sumie, co nie.
No, w sumie nie sprawdzałeś. Zastanawiam się, czemu to jest twarde, a to jest tam u góry zaczepione.
Zablokowało się. Aha.
No tutaj jest jakiś taki stojak od lampy, widzisz, wielki.
O, duży, no.
Drewniany. I w sumie nie ma tu nic więcej. Są same te... Y, od prysznica jest ten brodzik cały.
Aha, brodzik cały.
Ale zajebany. O rany, zobacz. Patrz, jaki jest brudny. W sensie, no.
No.
Pękł komuś. Chyba się chyba tam stanął na tym, tam nie ma wzmocnienia i pękł komuś.
Się złamał, to. Tam jest druga część tego.
No.
No dobra. To idziemy dalej. Komputer się nie nada.
To był tu ostatnio, tu był ostatnio ten telewizor taki wielki L C D, nie?
Mhm. No, ciężki.
Żeśmy go nie... To tam trzeba zobaczyć.
Trzeba zobaczyć, tak. Co się dzieje.
Był, żeśmy go jeszcze nie rozebrali, nie?
Mhm.
Lodówka? Czy co to jest? Szafka jakaś?
Coś w tym stylu.
Lodówka chyba.
O, panie.
O, ty, to jest ta lodówka taka jak w przyczepie mieliśmy.
Ta. Tak, ta lodówka, no.
Kiedyś, no. To jest ta taka Polara, ale ona jest, zobacz jak ona...
Yy, pod spodem. Pod, pod spodem jest kaloryfer. Olejak.
Mhm.
Albo taki ten. Gdybyśmy byli tu samochodem, to by się to załadowało.
No bo taki zły, no ale nie jesteśmy, no. W samochodzie też jest pełno.
Mhm.
Ale zobacz jak ona wygląda.
No tak, one są, bo to są bardzo długowieczne lodówki.
Mm.
Nie? Zapomniałem nazwę, jaką ona ma. Absorpcyjna, o.
Tak, to jest absorpcyjna, no.
Ciekawe, czy wyciekł gaz, ale wygląda, układ wygląda spoko.
Wygląda jeszcze okej, no.
Kurde, molek.
Made in Poland, rocznik sześćdziesiąty, sześćdziesiąty któryś. Rocznik sześćdziesiąty któryś, no.
No to nieźle. Nieźle. O, zaczyna kropić chyba deszcz, bo mi przed lampą przelatuje.
Przysiedź tu.
To leciutko.
Nie wiem, ktoś sprzątał chyba piwnicę też przy okazji.
Mhm.
Wiesz?
Mhm. No, gdybyśmy tu byli autkiem, to by się to wzięło. Ten i olejak spod spodu płytki pewnie w tym.
Nie wiem. Kurde, no nie mogę sobie poradzić. Zobaczyć, co w tym jest. Słoiki.
Aha, słoiki.
O, butelki chyba nawet jakieś stare.
O, no.
Dobra, chodź, idziemy. Zobaczymy dalej. Chyba. Tu raczej nic więcej nie widać takiego. To są wiadra tylko. Podejrzewam, że byłby problem, żeby tą lodówkę w jakiś sposób... A tam jakie coś duże, zobacz, oparte jest o, o kontener.
Aha, tam. No, to idziemy tam. Kurde, padać zaczyna, ale wredne. O, chciałeś kiblem rzucić.
No.
No to proszę.
Chciałem kiblem rzucić, jest. Kibel do rzucenia.
Mówisz, masz. Umywalką jakbyś chciał, to też jest.
Buty.
Mhm.
Znowu mebloza.
Tak.
Mebloza, kibloza.
Mhm. Jakaś małpka.
Ciuchów pełno. Dobra.
Nic, no.
Zamykam. Nicość. Nicości, panie.
Nie.
Nicości.
Nic ciekawego. To idziemy. No dalej, coś tu pokrapia. Tak jakby deszcz ze śniegiem.
Może być.
Zbliżamy się do kolejnego śmietnika.
Czy nawet butelki tu obruszyły chyba. Bo coś było słychać, jakiś taki łupot butelek.
Coś brzdęknęło, no.
No. Ale szkło chyba jest zwiezione. Nie.
No tu nie. U nas wywozili. Gdzieś chyba nadal wywożą, albo ktoś wysypuje.
Tu jest pełno szkła znowu.
I plastik.
Plastik.
Kable obskurowane, bo przecięty.
Ta. A tam nie wiem, czy sięgnę, bo no, pełno.
O, pełno. I choinki stojak, no.
Choinka. Tu papry, to raczej nic nie będzie wywiezione, bo było wywożone.
No.
Idziemy w tamtą stronę, nie?
Mhm. Patrzyłeś, co to ciekawego? Nic.
Ciu.
Ciuchy. No. Idziemy tak w tamtą stronę. Idziemy. Coś tu przegląda nam niestety.
Umywalka znowu można rzucić.
No i została kratka, która być może jest...
Tam jest kibel.
Aha.
A tam, tam są kable jakieś.
O, to bieremy. Schowamy kabelki.
Od drukarki.
Od drukarki antenowej i sieciowej.
No tak, dawaj.
No, ktoś się zauważył, no.
No.
Przerzucę okiem tutaj. Choinki teraz się pojawiają już. Poducha. Uff.
Tyle?
No, nic nie ma więcej. Idziemy. Jak coś tam. Śmieci jakieś są. Zaraz zobaczymy. O, gałąźki. Kolejna gałąźka.
Kibel znowu.
O, kibel, ale na bogato kibli.
No, suszarka, stół. Suszarka jest znowu.
Jakaś taka, aha, inna.
Jakiś taki stół dziwny, wersalka.
No.
Co to tam jest? Spłuczki chyba.
Tak, tak, pływak i taki tam.
Tu jest spłuczki kawałek znowu.
Hmm. Nic ciekawego, no.
Nic nie widać, posegregowane jak po polsku. Papiery z plastikami.
No coś.
Nie, zmieszane nawet wrzucili do tego.
Aha.
Dobra, teraz nie wiem, gdzie to trzeba iść. Chyba w tamtą stronę.
Chyba gdzieś tak, no. Zobaczymy tutaj. Śmietnik.
Jakieś drzwi stoją chyba.
Aha, są tak drzwi.
Tu jest ten przewrócony śmietnik.
Cały czas jest przewrócony.
Pełno jakichś skrzynek. To ze sklepu ktoś wypitylił chyba.
Kontenerek taki.
Kontenerek jakiś taki. Mocno,
Wydawało mi się, że miedź widzę, ale to są te zimne ognie. To chyba nie są miedziane.
mocno zajechane. Co, co tam jest z tyłu? Coś tam się tłumi. Śmieci porozrzucane.
Mhm.
Ten, ten śmietnik na papier to chyba kogoś pogięło, że leży.
No. To stąd jest chyba.
Może być.
I tu jest dziura śmietnikowa. Tu jest pusto.
Mhm, ale butów.
O, wiatrówkę ktoś kupował.
Zobacz, ile butów i ciuchów.
Glock.
Jeju. Zobacz, ile butów.
No.
Tam nie ma. To jest oczywiście nasrane.
Przyszło trochę deszczu, śniegu. Buty zaczęły ludziom przemakać, no to musieli se kupić nowe, tak jak i ja, nie?
Dobra, tu nie ma nic. No.
Okej, może tu coś. Tego trzeba szeroko otworzyć, bo się zamknie.
Tu ktoś spał chyba. Bo puszek jest yy, naszykowanych dużo.
Aha. Tak.
To jest brudne. A, zobacz, tu są książki wypitylone. Maszyny elektryczne.
O, proszę.
Zobacz, jakieś. Przyświeć mi tu, tu, tu. Są stare książki wyrzucone, wiesz? O, ale zobacz, książek.
Mhm.
Bajki jakieś.
Jak w twardej okładce, z twardymi kartkami, to dla dzieciaków, no to ktoś tam chciał.
Hmm. Ale są zniszczone, brudne, widzisz?
Mhm.
To nie będę chyba tego brał.
Nie. Bardziej chodziło chyba o takie edukacyjne z twardymi kartkami w środku.
Aha, no to nie, to to jest... To jest niemiecki chyba, wiesz? Jakieś książki chyba edukacyjne, wiesz? Może być. Stare, poniszczone książki.
No to chyba nie po naszemu. Po naszemu są?
To jest?
Nie, po naszemu. To bo autorzy są chyba tylko jacyś tacy nie nasi.
Po naszemu.
Ktoś sprzątał, widzisz?
Ktoś biblioteczkę swoją urządził.
Chyba tak.
Meteorologia rolnicza.
No. Jakiś leksykon. No, to są jakieś takie pewno te encyklopedie takie tego typu stare, nie?
Mhm.
Niektóre chyba leżały w piwnicy, bo one są trochę jakby cyrylicą pisane. O.
O, no.
Ateny. No nie wiem. To bierzemy jedną?
Mi niepotrzebne w sumie. Włodzimierz Moroz. Techniczne, co nie? Takie.
Mhm.
Się pewnie nie sprzeda.
pięćdziesiąte ósme wydanie.
Możemy spróbować wziąć.
Jedną. Ale to wrzućmy to tutaj, bo ja już mam ksią-, mam tam te...
Mhm.
Mam tam...
Tamten jest prawie pusty.
Tu też nic nie widać.
No.
Ja bym proponował pójść w tamtą stronę. Na przykład.
W którą?
Tam.
A, no to pójdziemy tam. Zajrzymy sobie.
Lodówa.
A. Odsunięta, więc już pewnie wypruta.
I wózek z marketu, no.
I wózek. Tak, wypruta. Ale choinek. Jak na skupie. I po co to? Biedne choinki.
Tam jest pewno zamknięte tym razem, no.
Przetworki. No, kupę przetworów.
No, ryby jakieś powyrażone.
I sałatka jest, o, kiełki takie, ta rzeżuszka.
Próbujemy to strzelać?
No, do tamtego na przykład, co nie?
Tak.
Tu nic nie ma.
Worki z trawą tylko. Albo liśćmi, nie?
Pójdziemy sobie. Tak, sałatka do gyrosa i się produkuje. Chcemy sprawdzić.
Tam jest choinka tylko chyba.
Znowu?
O.
Aha, no. Chcemy sprawdzić gdzieś dalej do środka. Czujemy niedosyt. Mało znalezione w sumie. Zapachniało jedzeniem.
Ja czuję obierki po ziemniakach, gdzieś się rozkładają.
Aha.
Coś tam.
Majaczy w ciemności. O, otwarta.
Tak? Aha.
O, bałagan.
Ale to jest syf.
Obejrzyjmy.
To jest jakiś dywan.
Jakaś beczka.
I beczka, dywan. Czy się tam to jest jakaś lampa?
Aha.
Klosz sam, czy?
Klosz chyba. Klosz.
O, w stanie agonalnym, taki brudny, brzydki strasznie.
Do plafona od spodu zakładany taki.
Ta, tam był odkurzacz chyba, bo są jakieś takie kawałki tu.
No, tutaj zerknę bliżej. Coś się tu znajdzie. Nic się nie znajdzie, no tak jak mówisz, ale bardzo mało tych resztków.
Kawałki tylko.
Mhm. A, pudło. O, patrz.
O, patrz. No, drukarka.
I płyta. E, ty, w najlepszym stanie jak do tej pory.
To jest jej od niej pudełko?
Tak. <laughs> Mamy w orygina- z oryginalnym pudłem drukarkę. Mamy z oryginalnymi sterownikami drukarkę. Czekaj, zajrzę do tych koszy i zaraz ją będziemy pakować. I tutaj są jakieś torby z butelkami. Ja i ze styropianami jest.
No.
Kurde molek, panie.
Czemu to się nie chce za...
A czekaj.
Ała!
Co?
No nie oślepiaj mi, gasisz mi światło!
To oślepiam cię ciemnością. Przepraszam, zapomniałem, że to trzeba w ten sposób. Mocno pewnie. A nie. O, o.
A. O, teraz.
O. Ale w ładnym stanie.
Nie ma tej, zasilacza chyba znowu pewnie.
Znowu H P-kowski. A nie, patrz, no normalne jest.
Hmm. A, normalny jest, czekaj.
Radiowe. Bajera. Ale się trafiło.
Okej, to z tamtej strony chyba tak. A nie, to nie od niej chyba, bo... Nie, czy od...
To od niej, to musi być pewnie
Nie, chyba.
odwrotnie. To jest z drugiej strony. O.
A no, dobra, dawaj drugą.
No ucho to się zablokowało pewnie.
Ja pieram. No.
I tu są jeszcze płytki. No dobra, weźmiesz moją torbę?
Weź mi. Tak, wezmę twoją torbę.
Dobra.
A weź jeszcze przyświeć tu do tego śmietnika.
Przyświecałem, nie było nic ciekawego, ale rzucimy jeszcze okiem.
A to ruszysz tego, tego kartona?
O.
Po laptopie chudło chyba. Intel Inside.
To już znać.
Śmieci Inside. Ugh. Puste. Nawet nie.
No, dobra, bo pełno pyłu najebaliśmy.
O, ale tam syfu poszło. No dobra, to trzeba dobrze, że ma ucha, to można ją wziąć. Już mogę ją pod pachę wziąć. Tak, mogę ją pod pachę i nadal jestem operacyjny.
Mobilny?
Tak. Przesunie się troszkę, bo chcę przejść. O, zobaczymy jeszcze ten syf tutaj. Łopań. Trzeba uważać, bo tu kupy mogą być. Oj, oj, oj. Olelele. O, żarówka. O, żarówki są analogowe. piętnaście, nie piętnaście, to dwudziestki piątki chyba, piętnastki tego typu.
Spalone.
Mhm, dygał ten bateria.
No. No. Uważaj, bo tam mogą być niespodzianki.
Mhm.
No to widzisz, dobrze opłacało się tu jednak wejść.
Opłacało się wejść, tak.
W sumie to jest ten ostatni tutaj tylko i trzeba by tam pójść.
O.
Po trasie iść, wiesz?
Tak. O, walnąłem sobie po oczkach lampką.
Uważaj, mamo, na siebie, no popatrz, pa!
Zajrzymy tutaj. Czasami bywają drobne rzeczy. Choinka obgryziona.
Spalone.
<laughs> I to zamknięty pewnie. Ba. Ludzie zazdrośnie strzegą swoich śmieci.
No to to samo co było.
Syf w diabli.
Trzeba by zajrzeć od tamtej strony.
Trzeba zajrzeć od drugiej, bo tu nie wejdę z tą drukarką. No to jest rurka.
Nie właśnie od tej strony. Chodź od drugą.
O, pusto. Uh, poleciało.
U.
Wody troszkę.
Tu coś leży, jakiś harmisz. Chyba. Taki cienki, metalowy tam.
No.
I te same śmieci, co były w sumie.
Mhm.
Nie?
Tak, tak.
Nie posprzątali tego, bo po co?
No.
Ciekawe, co to jest, czy to jest jakiś stal, myślisz?
To pewnie stal. No.
To to ten, to, to taki mieliśmy chyba nawet gdzieś. Taki kojarzę gdzieś mieliśmy. Wziąć go?
Jak nie mamy nic innego do wzięcia, możemy wziąć na złom pewnie.
Jest wysuwane, o, widzisz.
O, ciekawy patent.
Ale tu nie wiem, czy brać to.
To weź może. Może nie jest stal. Może mosiądz powlekany. Zakładam, że to stal, no ale ktoś sklejał komuś.
Ten jest sklejał, bo to pewno wypadało.
Padało to.
To może nie wypadnie, może nie zgubię tego.
No. Będziesz niósł? No, dobra.
Znowu sobie kropi. Nic więcej ciekawego. Tutaj to se idziemy. Rzucimy okiem jeszcze na ostatni punkt z planowych po drodze. Kiedyś była wieża. I od tego czasu zaglądamy co pewien czas, ale zazwyczaj nic nie ma. Śmieci jakieś tam są.
Jakaś szafka rozebrana.
Aha. To cały czas wisi ta linka tu. Pewnie zamknięty, oczywiście.
To przecież
Tu jest czysto wyjątkowo.
nasrane jest.
O, no to już nie jest czysto. Płyty. Tak to nic.
Nic nie ma. No.
Nic nie ma. Ale pusty plac. Idealny na kontener. W zaciszu można by skubać kontener tutaj, co nie?
Mhm.
Z dala od nieprzychylnych spojrzeń.
Dobra, to idź.
No idę, idę powoli, nagrywam. <clears throat> Dobra, nic więcej. No to idziemy.
Zobacz, tak? Ławeczka.